Masz ponad 45 lat i mimo że starasz się dbać o siebie, stosujesz dietę, bierzesz leki, ruszasz się, twój poziom cukru nadal jest niestabilny? Czujesz się zmęczona bez powodu? Coraz częściej masz wahanie nastroju, a organizm nie reaguje tak jak dawniej? W takim razie ten materiał może zmienić Twoje podejście do zdrowia i, co ważniejsze, może pomóc Ci poczuć się lepiej we własnym ciele. W tym filmie pokażę Ci, jak menopauza wpływa na gospodarkę cukrową i które witaminy mogą pomóc odzyskać równowagę. Prosto, naturalnie, bez zbędnych komplikacji. Po 45 roku życia w ciele kobiety zaczynają zachodzić ogromne zmiany hormonalne. Jednym z głównych sprawców problemów jest spadek estrogenu, hormonu, który nie tylko odpowiada za kobiecość, ale też ma bezpośredni wpływ na wrażliwość komórek na insulinę. A kiedy ta wrażliwość spada, cukier we krwi zaczyna szybować w górę, mimo że robisz wszystko jak trzeba. Metabolizm zwalnia, pojawia się trudność w zrzuceniu nawet kilku kilogramów, a apetyt bywa nie do okiełznania. To wszystko może być bardzo frustrujące, ale jest też dobra wiadomość. Organizm kobiety wciąż ma ogromną zdolność do regeneracji, pod warunkiem, że damy mu to, czego naprawdę potrzebuje. I właśnie o tym będzie dziś mowa. Niewiele osób zdaje sobie sprawę z tego, jak ogromny wpływ mają niedobory witamin i minerałów na stan zdrowia. Jeśli brakuje Ci kluczowych składników odżywczych, Twoje komórki nie będą działały prawidłowo, bez względu na to, ile leków przyjmujesz, czy jak dobrze się odżywiasz. Zmęczenie, rozdrażnienie, problemy ze snem, skurcze mięśni, mrowienie kończyn, mgła mózgowa, stany depresyjne – wszystko to mogą być sygnały, że Twoje ciało woła o wsparcie.
W takiej sytuacji warto sięgnąć po sprawdzone i bezpieczne narzędzia, czyli witaminy, które wspierają zarówno metabolizm cukrów, jak i równowagę hormonalną. Pierwsza i najważniejsza z nich to witamina D3.
Kolejna bardzo ważna grupa to witaminy z grupy B, a zwłaszcza B6 i B12. Są one odpowiedzialne za prawidłowe funkcjonowanie układu nerwowego, pomagają w produkcji energii i poprawiają samopoczucie. Ich niedobory mogą prowadzić do mrowienia, pieczenia stóp, trudności z koncentracją czy nawet depresji. U kobiet stosujących metforminę, czyli jeden z najczęstszych leków na cukrzycę, ryzyko niedoboru B12 jest szczególnie wysokie, dlatego warto monitorować poziom tej witaminy i ewentualnie wprowadzić suplementację. Nie możemy też zapomnieć o witaminie E, silnym przeciwutleniaczu, który chroni komórki przed stresem oksydacyjnym, wspiera zdrowie skóry, serca i naczyń krwionośnych. Pomaga też redukować stan zapalny w organizmie, co u osób z cukrzycą jest kluczowe. Witamina E znajduje się w orzechach, olejach roślinnych i awokado, ale jej poziom warto również sprawdzić laboratoryjnie. Na koniec jeszcze jedna często pomijana, ale bardzo ważna witamina, kwasfoliowy, czyli witamina B9. Jest ona niezbędna do prawidłowego metabolizmu glukozy, wspiera wytwarzanie nowych komórek i odgrywa kluczową rolę w detoksykacji organizmu. Niedobory B9 mogą nasilać objawy menopauzy, zmęczenie i problemy z nastrojem. Jak więc rozpoznać, że możesz mieć niedobory tych witamin? Jeśli mimo snu czujesz się zmęczona, masz wahania nastroju, drażliwość, skurcze nóg, kłopoty z pamięcią czy niepokój, to mogą być sygnały, że organizm potrzebuje więcej wsparcia. Warto wtedy wykonać podstawowe badania krwi i skonsultować się z lekarzem lub dietetykiem. Od czego zacząć? Wybierz jedną z tych witamin, zrób badanie, zacznij od małej zmiany i obserwuj swój organizm. Zrób to dla siebie, nie musisz wprowadzać wszystkiego naraz, ale każdy mały krok to inwestycja w Twoją przyszłość. Pamiętaj, Twoje ciało nie potrzebuje walki, potrzebuje czułości, zrozumienia i świadomego wsparcia. Małe zmiany, takie jak uzupełnienie braków witaminowych, mogą mieć ogromny wpływ na Twoje zdrowie, samopoczucie i codzienne funkcjonowanie.
A teraz pytanie do Ciebie. Czy stosujesz którąś z tych witamin, a może planujesz zacząć? Napisz w komentarzu, z chęcią przeczytam Twoją historię i jeśli